Fani Rolnik szuka żony ostro o kandydacie Basi. Po emisji odcinka w sieci zawrzało. Zaskakujące wyznanie w dwunastej edycji Rolnik szuka żony. Mateusz, dotąd faworyt Basi, podczas spaceru z rolniczką przyznał, że nic do niej nie czuje. Czy zdecyduje się odejść? Fani ostro ocenili zachowanie Mateusza i sugerują, że od początku coś ukrywał. Prawda wyjdzie na jaw? W piątym odcinku dwunastej edycji programu Rolnik szuka żony doszło do wydarzenia, które zszokowało zarówno Basię, jak i widzów. Mateusz, dotychczasowy faworyt rolniczki, postanowił podczas wspólnego spaceru wyznać całą prawdę o swoich uczuciach. Ich rozmowa, która miała być miłym zakończeniem dnia, przybrała dramatyczny obrót. Mateusz rozpoczął od przypomnienia Basi, że prawda jest najważniejsza, po czym wyznał, że nie czuje do niej żadnych emocji. Na ten moment nie mam w sobie takiego poczucia, uczucia, powiedział wyraźnie zestresowany, próbując zachować szczerość. Mateusz z Rolnik szuka żony wyjawił prawdę o uczuciach dla Basi, która od początku miała Mateusza za jednego z najbardziej zaangażowanych kandydatów, to wyznanie było ogromnym zaskoczeniem. W poprzednich odcinkach uczestnik zadeklarował chęć rozwodu, by, jak mówił, mieć czyste konto na przyszłość. Ta informacja została przez Basię odebrana jako dowód poważnych zamiarów. Podczas spaceru Basia zauważyła zmianę w zachowaniu Mateusza i jak sama mówiła, był spięty, wydawał się dziwny i zdystansowany. Wypowiedź Mateusza o braku uczucia i stwierdzenie „nie zaiskrzyło” były dużym zaskoczeniem dla rolniczki. Kobieta otwarcie zapytała, myślałeś o tym, żeby jechać już stąd? Internauci zaskoczeni zachowaniem kandydata Basi w Rolnik szuka żony.
Mateusz od początku wyróżniał się na tle pozostałych kandydatów i otwarcie mówił o swojej przeszłości i chęci zbudowania nowego życia. Fakt, że teraz przyznał się do braku uczuć, dla wielu widzów był prawdziwym szokiem. Takiego wyznania nikt się nie spodziewał, a internauci już spekulują, że mógł kogoś poznać poza programem i w finałowym odcinku ujawni, że ma partnerkę. Tak było w przypadku chociażby Adama, kandydata Wiktorii z jedenastej edycji Rolnika. Niektórzy sugerują też, że Mateusz być może przestraszył się ilości pracy w gospodarstwie, albo po prostu chciał pokazać się w telewizji. W mediach społecznościowych nie brakuje też spekulacji na temat tego, że Mateusz prawdopodobnie od początku nie był do końca szczery wobec Basi, a teraz widząc, że może go wybrać, wolał wcześniej wyznać jej prawdę o swoich uczuciach.